Ciao, ja jestem Ajki i witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, w czym można za darmo wyrabiać ciasto na pizzę. W moim przypadku jest to salaterka szklana, którą na pewno znajdziecie u siebie w domu, a nawet jeśli nie, to wystarczy każdy inny pojemnik, czy to szklany, czy plastikowy. Nie musi być on nie wiadomo jakich rozmiarów, oczywiście zachowując tutaj rozsądek, zależy ile porcji pizzy chcemy przygotować. Jak widzicie na załączonym wideo, wsypuję wszystkie składniki poza solą od razu do jednej miski po przeliczeniu gramatury, jaką potrzebuję na wybraną porcję pizzy. Po wymieszaniu składników i wstępnym wyrabianiu zostawiam ciasto na chwilę do odpoczynku, ponieważ za chwilę będę go już wyrabiać. Zdejmuję ścierkę, wyciągam ciasto, które bez problemu odkleja się od szklanej miski i zaczynam kulkować. Po wyrobieniu głównego ciasta zostawiam je do wyrośnięcia na 2 godziny, używając mojej szklanej miski. Jak możecie zauważyć, miska spełniła swoje zadanie, ciasto urosło i teraz będę mógł przejść do jego porcjowania. Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka z serii Wypieki za grosze. Mam nadzieję, że te podpowiedzi Ci pomogą w wypieku domowej pizzy. Na razie.